Witam na kolejnej naszej wycieczce. Tym razem znajdujemy się w województwie wielkopolskim, w miejscowości Zaniemyśl, nad Jeziorem Raczyńskim, gdzie znajduje się wyspa. Historia wyspy sięga lat od tysiąc osiemset piętnastego do tysiąc osiemset czterdziestego piątego, lecz pierwsze wzmianki na jej temat pochodzą z roku tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego. Według legendy wyspa została usypana na polecenie wojewody poznańskiego Stanisława Górki, który chciał ukryć na niej skarby. Właścicielem wyspy w latach tysiąc osiemset piętnastym do tysiąc osiemset czterdziestego piątego był Edward Nałęcz hrabia Raczyński. Otrzymał ją w darze od przyjaciela, kasztelana Józefa Jaraczewskiego, dożywotnie użytkowanie. Hrabia przekształcił ją w romantyczny, pełen zieleni zakątek i w latach tysiąc osiemset siedemnastym do tysiąc osiemset dziewiętnastego wzniósł modrzewiowy domek szwajcarski. W nim najczęściej gościł, pracując, wypoczywając, organizując przyjęcia oraz zabawy. Rozmiłowany w sztuce wojennej i podróżach, dla rozrywki zbudował na jeziorze flotę wojenną, która pod jego dowództwem staczała bitwy morskie oraz dokonywała podbojów dalekich lądów. Osobliwością tych bitew był fakt, iż biorący w nich udział prażyli w siebie nie ogniem z armatek, lecz wodą z sikawek z okrętu na okręt. Niestety na wyspie doszło do tragicznego wydarzenia. Hrabia, pogrążony w depresji po niesłusznej publicznej krytyce jego osoby, w dniu dwudziestego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku odebrał sobie życie. Użył do tego armatki, którą ustawił przy wejściu do swojego ulubionego domku. Sam ją nabił, zapalił, ukląkł i przyłożył twarz do wylotu lufy. Kula roztrzaskała mu głowę. Po śmierci Raczyńskiego wyspa Edwarda wróciła do aktualnych właścicieli dóbr zaniemyskich. Od tamtych czasów minęło ponad sto pięćdziesiąt lat i dzisiaj dla podtrzymania tradycji lokalne władze organizują latem, w drugiej połowie lipca, święto regionalne pod nazwą Zaniemyskie Bitwy Morskie.